Cześć, z tej strony Prawy do Lewego. E, mamy tutaj legendę w sumie polskiego hip-hopu, znaczy tak, duże słowo?
Ja tak, legendy to są na mapie, tak mi się wydaje, że jeszcze jest trochę przede mną rzeczy do zrobienia, więc wiesz, legenda to tak trochę brzmi, jakby był czas przeszły, a jednak cały czas coś, coś robię, chcę coś robić i mam, i mam siłę do tego.
Znaczy, jasne.
Hmm.
E, no, czyli Vienio, tak? Myślę, że większość osób zna, kojarzy. E, pogadamy sobie dzisiaj odnośnie zdrowego, tak de facto zdrowego trybu życia, tak? Jakichś alternatyw e, na, na to, żeby na naszym świecie była mniejsza produkcja plastiku, a wiemy, że sam dużo działasz e, w tym temacie, nawet twój utwór, tak? Z twarzowej warstwa plastiku, taki dość dobitny.
Mhm, mhm. Tak, wiesz, no mam takie to, trochę też niedosyt, że mi się wydaje, że trochę za mało robię tak naprawdę. Mówisz, że, że dużo, ale być może to moja skala jest trochę inna. Wiesz, próbowałem tym kawałkiem zaapelować do ludzi, bo strasznie dużo z tych materiałów teraz w mediach społecznościowych i naukowcy trąbią na alarm. Pani Greta po prostu wypruwa flaki i jakby no, ludzie się budzą, ale też widzę zupełnie dużą, jeszcze, jeszcze ogromną ignorancję w tym temacie. Nawet, nawet to, że wchodzę do sklepu i wbiegają młodzi ludzie i uwierz mi, że każdy bierze plastikowe chipsy w plastikowym opakowaniu, nie patrząc na to, że to są plastikowe chipsy niezdrowe, kupuje y, y, plastikową butelkę i kupuje jeszcze sobie kilka batonów w plastikowym opakowaniu jakimś i po prostu nikogo to jakoś super nie interesuje.
No tak.
Po prostu cała ta gawieć wszyscy jak, jak jeden kupują, nie? Ja już mam teraz taką paranoję trochę wdrukowaną ostatnimi czasy, że mam bawełnianą, bawełnianą e, siatkę na zakupy, taką cebula, cebulówkę typową od babci, albo plecak, nie wiem, staram się kupować tylko napoje w puszce albo w, e, w szklanej butelce i no i, i takimi sposobami gdzieś tam to, wiesz, e, e, redukuję, ale moim zdaniem problem jest w ogóle w, wiesz, w tym, że producenci mają to gdzieś.
Nie, to dobrze.
Wielkie korporacje po prostu mówią o tym, że jakby chciały to zrobić, to by już dawno wszystko plastikowe zostało eliminowane, do, degradowane do, do szklanych butelek czy aluminium, które można skupować.
Dokładnie.
No i co? Pójdziesz, kupisz proszek, masz go, w, wiesz, no możesz, musisz, musisz go, wiesz, kupić w plastikowym opakowaniu.
Jasne.
Pójdziesz, kupisz kosmetyki, prawie wszystkie są w opakowaniu plastikowym. Nie ma, nie ma, nie ma na to w ogóle ten. Nawet ekologiczna kobieta, ekologiczna kobieta i tak kupuje po prostu, musi mieć gdzieś tam jakąś plastikową butelkę, czy coś, czy zmywacz do paznokci, czy do brwi i to jest też plastikowe, kurde.
Myślę, że to jest nawet ważniejsza sprawa. Dokładnie.
Tak naprawdę wszystko jest dookoła plastikowe, więc nie można winić młodych ludzi lub w ogóle ludzi za to, że kupują plastik, bo gdyby producent nie dał takiej możliwości, to nikt by nikt go nie kupił.
To też ty chcesz kupić napój, a nie chcesz kupić tą butelkę. Więc to problem jest w tym, żeby chyba jednak edukować po pierwsze ludzi, a po drugie, wiesz, po prostu mieć świadomość, że to wielcy tego świata y, y, zaśmiecają ten, ten, ten kraj, ten y, świat, a nie wielcy tego świata zaśmiecają ten świat.
Dokładnie.
Koniec, kropka.
Dokładnie, jeśli już są jakieś alternatywy, to są one dość drogie. Takie sklepy, w których...
No waste. Mówisz o sklepach no waste, mówisz o sklepach y, z żywnością y, ekologiczną, ze żywnością bio.
Dokładnie.
Y, No, y, wystarczy się przejść do tego sklepu, który się otworzył w centrum, nie będę mówił nazwy.
No jasne.
Jest mnóstwo oczywiście rzeczy smacznych i które są, y, wiemy, że zrobione z warzyw niepryskanych czy z czegoś, ale zobaczcie, że w, po prostu są pochłonięte są i zapakowane w plastik. No więc wiesz, jest jakaś paranoja w paranoi, nie?
To chciałem to poruszyć, tak. Mhm.
Że nie można się ruszyć do cholery w tym świecie, żeby w ogóle czegoś takiego nie było. Nasze ubrania, ortaliony, wiesz, buty, no to są rzeczy i tak okej, bo my ich używamy, więc nie wyrzucamy tego jak tą głupią, przykładową siatkę, która y, żyje pięć minut.
Dokładnie.
A jednak się ją bierze po to, że, bo, bo się zapomniało y, y, siatki, czy, <clears throat> czy materiałowej, czy plecaka.
Jasne.
Wtedy zawsze tata mnie uczył, jak już byłem mały, że po prostu bierze się karton ze sklepu, jakiś po prostu papierowy i wrzuca się to zakupy i się niesie tak z kartonem do domu. Wtedy też gdzieś tam zmniejszamy tę tonę tych śmieci, które...
Tylko czy papier jest odpowiednią alternatywą?
Wiesz, papier jednak, <clears throat> myślę, że jeśli się robi tą makulaturę, to w pewnym sensie nie mam takich dzisiejszych badań się przytoczyć, czy to wszystko jest z odzysku, czy to raczej się drzewa roz, znowu wycina.
Mhm. Nadal się wycina. Znaczy papier, e, taki, taki jest problem z papierem, że papier ma ograniczoną ilość wiązań.
Mhm.
Plastik może tysiąc razy być tak naprawdę przetworzony.
Przetworzone. Mhm.
Znaczy no są, wiadomo, są e, rodzaje plastiku, które nie może być przetworzone, ale papier ma tą ilość bardzo ograniczoną, to raz. Dwa, że ten proces recyklingu jest bardzo toksyczny dla środowiska, wbrew pozorom. I teraz właśnie jaka jest alternatywa, bo na przykład jest e, dość duża sieciówka fast foodowa, nie będę też mówił nazwy, która wprowadziła ostatnio w całej Polsce już chyba e, papierowe rurki, takie słom, znaczy słomki, tak?
No więc... Mhm.
Do napojów. Tylko czy...
No wiesz, te, te, ten ruch na pewno cieszy, że puby się z tego wycofywują, że to, że studenci wytwarzają e, alternatywne opakowania z mąki, z mąki jakiejś utwardzonej, prawda, że to można zamieniać, ale jednak to jest jakby ułamek ułamka ułamków, tak, że taki pub to zrobił, no.
Tak, cokolwiek, tak. Mhm. No dokładnie.
Ale zobacz na przykład, <clears throat> że jak on kupuje szklanki czy inne rzeczy, też folie też przychodzą. Jak kupuje ręczniki do, do toalety, to one są zapakowane w taką wyssaną folię, tak samo.
Mhm. No jasne.
Więc tak naprawdę jest, żeby takim być eko żołnierzem, no to chyba nie wiem, czy w ogóle jest w stanie człowiek to zrobić, obracając się w takim, wiesz.
Pojedynczna, pojedyncza osoba na pewno ma z tym duży problem, bo to nie od niej zależy, czy duże korporacje, tak, będą zmieniać swoje nastawienie?
Myślę, że tak, że to nie, nie, ci ludzie, nie ci ludzie będą to zmieniać. Będą to zmieniali ludzie taki jak, tacy jak Janina Ochojska, która wchodzi do Europarlamentu i ludzie, którzy mogą rzeczywiście wprowadzić jakieś prawo lub jakiś podatek lub jakieś, jakieś, jakieś zarządzenie, które to będzie.
No tak, no bo to dwadzieścia...
Czy to zrobią samorządy, czy to zrobią rządy, czy to zrobił na samej górze prezydent, nie wiem, ale musi, muszą, jestem przekonany, że to jest ten czas, żeby to się stało.
No dokładnie, no wprowadzili przecież u nas ten podatek od y, torebki foliowej, tak? I czy to się sprawdziło, to tak...
Dlaczego podatkują ludzi? Podatkujcie sobie korporacje, które robią trzydzieści ton plastiku dziennie kubeczków lub opakowań. No to, to jest oczywiście paranoja, ponieważ pieniądze mają ogromne korporacje i jak korporacje, na przykład ktoś będzie chciał naruszyć taką korporację, to korporacja ma tyle pieniędzy, że może kupić taką partię i powiedzieć im nie, nie będzie tego podatku, nie?
No jasne. No myślę...
Więc jakby wierzę też w skorumpowany świat i jakby mamy mnóstwo dowodów na to, że te rzeczy się dzieją. Nie wchodzę tu w żadne rozmowy o, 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 o teorii spiskowej, tylko raczej o, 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 o korupcji, która jest w każdym kraju i na, na każdym poziomie ona gdzieś tam działa.
Jasne.
Więc tu, tu nie trzeba na to wielkich dowodów, ani też y, y, rozczarowań, ani podniet. Po prostu tak jest i, i koniec, kropka. No więc y, zadaniem każdego kraju jest po prostu uchwalenie takich ustaw albo us, uchwał, które będą zmniejszały z roku na rok, eliminując po prostu te problemy.
Jasne.
Mam nadzieję, że to jest ostatnia rzecz, którą się zajmują politycy. Bo nikomu nie potrzeba, żeby dbał o ekologię, bo oni mają swoje sprawy.
Właśnie nawet o tym wspomniałeś wcześniej, że nawet w sklepie z zdrowym jedzeniem, tak, Zero Waste, e, to właśnie takie wegańskie dania są pakowane w plastiki i to jest trochę, trochę komiczne, tylko że właśnie tutaj kwestia tej alternatywy tak bardzo ważnej.
Mhm, mhm.
I e, chciałbym też poruszyć e, tutaj, no, myślę, że bardzo bliski tobie temat, e, temat kuchni, jak zdrowo jeść, bo my mówimy teraz o plastikach, prawda?
Mhm.
Ale plastik to jedno, on wiadomo, że też jest spalany, to się wszystko unosi, ale nie ma co ukrywać, jakość jedzenia czy tam e, składników dostępnych w marketach, no pozostawia wiele do życzenia, tak?
Mhm, mhm. Mhm. No jest to, jest to, jest to problem, no wiesz, to, to też jest taka edukacja na podstawie tego, co Jamie próbował robić, no, że, że próbował, wiesz, przeko- przekonywać angielskie dzieci, żeby nie jadły hamburgerów, które są mrożone i wielokrotnie przetworzone, przygotowywane w kuchni, tylko żeby jadły świeże warzywa pokrojone, nie wiem, trochę warzyw ugotowanych lekko i kasze czy gularze warzywne, czyli więcej, o wiele więcej warzyw i rzeczy, które przynoszą jakby witaminy i jakby dają siłę, a nie rzeczy, które robią, tab- są tablicą Mendelejewa, czy jakimiś rzeczami, które powodują nawet w przyszłości choroby. No to, to jest świetne to, co robi Jamie i to jest y, wielka inspiracja.
Jasne.
Natomiast no też trzeba się obudzić samemu. No, jeśli ktoś zjada mięso, mamy mnóstwo informacji, że mięso jest y, źle produkowane i ma dużo to, y, różnych y, wstrzykiwane rze- różnych rzeczy i tak, i warunki zwierząt i to już jest cała plejada tych wszystkich, wiesz, udogodnień i takich właśnie grzechów popełnionych przez, przez, przez ten przemysł.
I w jakich warunkach też te zwierzęta.
To też, wiesz, no to wiele ludzi nie przestaje jeść mięso, wiele ludzi zaczyna kupować na bazarkach jedzenie, wiele ludzi gotuje samym, samemu w domu, wiele ludzi chodzi do restauracji, nie wiem, w których ludzie certyfikują, wiesz, swoje warzywa czy produkty, które sprzedają.
Jasne. Mhm.
Trochę tak jest, że, że ludzie się teraz budzą. Ale być może to dotyczy tylko moich znajomych, nie wiem, czy dużych miast, a myślę, że cała reszta jakby nasuwa tak, jak nasuwała.
Może tak być.
To też boję się o tych ludzi, ale zawsze każdy wywiad taki, jak ja teraz z tobą rozmawiam, no to też może y, dwie, trzy osoby jakoś przekabacić na to, żeby zaczęły myśleć o tym.
Więcej.
Jesteście studentami, musicie mieć power, będziecie potem ministrami, nie wiem, ludźmi, którzy, lekarzami, prawnikami, którzy będą ten, tak, bo chcecie studiować, będziecie mieli wykształcenie, będziecie mieli, będziecie mieli power i musicie mieć siłę na to, więc wiesz, jedzenie gówna, gównianego jedzenia to są choroby, to są, kurde, to są jakieś niedospania, zmęczenie organizmu, jakieś rzecz, choroby skórne, no gro tych rzeczy, więc lepiej już teraz pomyśleć o tym, że jednak organizm to jest taki samochód, że warto dobre paliwo wlać, a nie, kurde, kiepskie paliwo, nie?
Dobrze życzysz. No jasne.
Z, z jakiegoś oleju przetworzonego.
Nie wiem, czy tutaj zrobiłem odpowiedni research, ale ty jesteś wegetarianinem, tak?
Jestem Jaroszem, tak. Z czasem ryby wpadają do mojego menu i im, im więc zimniej, tym ich więcej jest, muszę coś do pieca wrzucać.
Mhm.
Ale wiesz, tak naprawdę żyję cały czas na, na diecie warzywnej.
Jasne, bo jest taki mit, czy często uzasadniany, że można doprowadzić się do anemii, nie jedząc mięsa e, przy złej diecie. Czy w sumie trzeba się poniekąd tym zgodzić. Teraz jakie są tajniki e, takiej odpowiednio zbilansowanej diety?
Wiesz, moim zdaniem w ogóle należy sprawdzić, jak ktoś chce jeść, to że na przykład sprawdzić, czy na przykład on spada po pszenicy. To to na przykład musisz odpowiedzieć na pytanie, czy to cię podnosi, czy to cię spada. Jak spada, to spróbuj zjeść kaszę.
Mhm.
A jak zjesz kaszę z dobrym gulaszem wega-, we-, we-, warzywnym, to zakładam, że na pewno się dobrze najesz i nie będziesz, nie będziesz miał żadnego problemu. Zakładam, że zjesz sałatkę, to też nie będziesz miał problemu. Więc wiesz, moim zdaniem to jest odpowiedź na pytanie, co się lubi i co się, co się ten. I, że tak powiem, różnorodność tego pokarmu, spożywania tego, żeby też nie fiksować się, że ktoś, wiesz, przez rok będzie jadł kule kurczakowe u Wietnamczyka, polewając pomarańczowym, dziwnym, fluorescencyjnym sosem.
No jasne.
Ja nie wiem, z czego ten sos jest zrobiony, ale nie, nie warto jeść jednej rzeczy, tak?
Tam w Azji to jest popularne, tak.
Więc warto cały czas kombinować, warto próbować i, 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 i sałatę jedną, drugą i zjeść sobie, ugotować warzywa na parze i sobie zjeść z nich jakiś ten, zjeść czasami kiełki, zjeść superfoodsy właśnie, posiłkować się jakimś cukrem z owoców.
No jasne.
Może odrzucić cukier na przykład, nie wiem, teraz ludzie, wiesz, odrzucają Ja mam taką dietę teraz, żeby jakby trochę i być w lepszej kondycji i trochę schudnąć, że też nie jem ani strączkowych rzeczy, ani nabiału nie jem w ogóle, ani nie jem pszenicy.
Mhm.
W związku z tym zostają mi, wiesz, kasze różne, ryże, gotowane warzywa w dużej ilości, herbsy i jakieś, jakieś owoce i też surowego unikam jakby, nie? Więc to jest dosyć...
I da się jeszcze na siłownię chodzić, dużo ruchu.
Da się, da się, da się na maksa, więc to, to wiesz, nigdy sobie nie wyobrażałem w swoim życiu, że mogę, wiesz, nie jeść nabiału albo nie jeść strączkowych. No uwielbiam hummus, nie wiem, chciałbym zjeść sobie zupy grochowej, nie wiem, no bob, bob, bob z Twin Peaksu.
I pip.
<laughs> Chciałbym też, wiesz, jak, jak przychodzi do nas latem, więc wiesz, lubię te rzeczy, ale no okazuje się, że można, no i że nie, że nie trzeba mieć takiego wyrzutu sumienia lub wszystko z głową, więc jak odpowiedzieć, dobijając do brzegu na twoje pytanie, no to właśnie unikać przetworzonych rzeczy i jeść rzeczy zdrowe, tak?
Tylko wszystko z głową.
Dzisiaj wiadomo, co jest przyczyną tycia, no. Ja musiałem na przykład, wiesz, rzuciłem browary, od września nie piję browarów, chociaż bardzo gdzieś tam czasami, <laughs> jak to czasami, no lubiłem je od, od piętnastego roku życia i wiesz, nagle też pomyślałem, okej, nie muszę tego zrobić, zobaczymy, jakie będą efekty.
No jasne, no. Wszystko jest dla ludzi.
No i efekt jest taki, że jakby, wiesz, bardzo szybko tracisz wagę i, i można zrzucić dwanaście piętnaście kilo.
No tutaj już całkiem niedawno książkę wydałeś. Tak zaskakująco trochę. Znaczy każdy, kto się jakkolwiek interesuje twoją osobą, e, śledzi, no to wie, że e, jarasz się kuchnią troszkę.
No to jest jednak powiązane z tym, co mówiłeś, tak? Że jednak, wiesz, ktoś, ktoś jednak chce gotować dla siebie, żeby dobrze się najeść i chce zadbać o siebie, żeby nie jeść syfu i przy okazji lubi sam gotować, więc wiesz, trzy w jednym.
No jak najbardziej. E, I teraz jak można ją nazwać? Bo to w sumie nie jest stricte książka kucharska.
Mhm. To jest, to jest, to jest, to jest, to są takie dwie moje pasje. Pracowałem kiedyś w radio i pracowałem w kilku gazetach i jakby no, robiłem wywiady zawsze. Zawsze mnie interesowali jakoś ludzie. Więc zawsze te, te rozmowy dla mnie to są wzbogacające i inspirujące. To też w tej książce łączę te dwa tutaj aktywności, i gotowanie, i jakby wywiady.
No to.
Więc są to wywiady i autentyczne przepisy moich gości, którzy się zgodzili wziąć udział w tej książce.
No nawet kosiorek Z W P.
No, możesz przeczytać wszystkich, to, to będzie, to będzie mi miło, no. I będzie im miło na pewno.
E, jeszcze muszę być szczery, całości nie przeczytałem.
Ale możesz przeczytać gości, żebyśmy mieli tutaj w wywiadzie, wiesz...
Jak najbardziej. E, otóż tutaj wystąpili e, pani Orina Krajewska, Olga Frycz, Mazolewski, Pepe, Aleksander Baron, Kosi, Natalia Przybysz, Mikołaj Komar, Kędzior, Ten Typ Mes, Pablo Pawo i Organek. No więc taka w sumie świetna.
Poleciałeś grubo teraz. <laughs> Znaczy tak, w takim szyku, wiesz, wojskowym. Bardzo ładnie, dziękuję.
No musiałem jakoś ładnie zaakcentować, prawda?
No, na pewno tym osobom będzie miło.
No to pozdrawiamy wszystkich serdecznie. Eee, tak, niestety bluza J W P była w praniu, więc jakby no to tak, takie, takie życie. Eee, no ale tutaj właśnie sam mówisz, e, że goście z kompletnie różnych środowisk. To jest taki, ja bym to nazwał taki trochę przewodnik po kuchni, takimi pomysłami.
Może być to przewodnik, ale to jest też taki trochę, mm, taki trochę, wiesz, yy, życiowy przelot, bo tam sporo każdy opowiada, jak był mały, sporo każdy opowiada, jak był średni, sporo każdy opowiada, jak był duży.
Mhm.
I opowiadają o swoich podróżach, o swoich y, wspomnieniach, o swoich domach, o swoich fascynacjach, o, o swoich zmianach. I często, gęsto też ta obawa o, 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 wiesz, o swoją dietę, czy obawa o, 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 o ten cholerny świat, yy, znaczy świat, który jest powłóczony cholernym plastikiem, żeby to było jasne.
No tak.
Więc wiesz, tutaj dużo jest też obawy, ale też anegdot fajnych, historii. No, moim zdaniem bardzo na pozytywnie zaskoczyli, zaskoczyły mnie te osoby, yy, że tak fajnie i głęboko pogadałem.
Z tego, co właśnie ja czytałem, no to również bardzo, bardzo fajnie.
Mhm.
E, cóż, tak podsumowując, czyli jaki widzisz scenariusz dla naszej planety pod kątem e, ochrony środowiska? Czyli to ruszy?
Ja widzę tak, przylot kosmitów, totalny, totalna, wiesz, <laughs> nie, totalne w ogóle, wiesz, odmurzenie ludzi, wgranie nowego systemu, yy, zatrzymanie całego świata na około minutę, wgranie nowego systemu, który jest o wiele ciekawszy pod względem rozwoju świadomości i dbania o siebie, o współczucie, o, o, o planetę, o, o, o pokój na świecie, o życzliwość i miłość i, i, i puszczenie nas znowu wolno.
Koronawirus?
Te, te, ja tylko taki scenariusz uznaję za, wiesz...
No trzeba wspomnieć jednak, że ta dziura ozonowa się dużo zmniejszyła. W jakiejś tam rumisowej.
Tak samo jak sprzedaż mięsa, która dotknęła po kieszeniach producentów, bo bardzo dużo ludzi jakby przestaje to kupować i nagle się okazało, że te dwadzieścia do trzydziestu procent spadają dochody, co jest takie, no, no można w skali globalnej powiedzieć, że coś się zmieniło.
No jasne. Dobra, teraz zmienimy trochę temat, e, tak jak już wcześniej rozmawialiśmy.
Mhm.
No, nie ukrywajmy, jak każdy, znaczy ja jestem jeszcze młody i mam nadzieję, że też się czujesz jeszcze młodo.
Myślę, że mam duszę osiemnastolatka, <laughs> tylko brodę czterdziestotrzylatka, więc spokojnie.
No, każdy, znaczy zdarzyło się większości z nas, myślę, że tutaj obecnych, sobie zapalić trawkę.
Mhm.
I teraz, tak już z perspektywy osoby starszej, tak? Znaczy dojrzalszej, o tak mogę powiedzieć.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, jak się rozpatrujesz na ten temat? Czy cała ta, ten ruch legalizacyjny jest potrzebny, nie jest potrzebny? Czy to jest taka wolność, e, twoja wolność i masz do tego prawo, lecz nie?
Mhm. Mhm.
Marihuana w wielu kulturach była od zawsze i ona towarzyszyła wspaniałym cywilizacjom, wspaniałym państwom, wspaniałym kulturom. Jej proces liberalizacji na świecie teraz przebiega bardzo gwałtownie i, i wszędzie to się legalizuje, wszędzie się certyfikuje leki powstan- powstałe z tej, z tej wspaniałej rośliny.
Mhm.
Udowodnione jest, że olej C B D pobudza system immunologiczny, bardzo pozwala zmniejszyć ból ludziom chorym na raka, chorym na stwardnienie rozsiane, na epilepsję.
To prawda.
Jest bardzo, <clears throat> ma wiele zastosowań. No cóż, powiem tak, no, palenie marihuany to też, też żebym, żebyśmy się tak nie zachwycili, to też jest pewien, w pewien stopniu odurzenie jakieś, odurzenie.
Mhm. No tak, no spalamy jednak.
Jeśli się odurzasz alkoholem, to nie widzisz świata, który jest dookoła ciebie taki, jaki jest, tylko widzisz go w formie przetworzonej.
Jak najbardziej.
Po marihuanie jest też ten sam proces zachodzi, być może o wiele mniejszy, bo on się nie kręci w głowie i nie mamy problemem z błędnikiem. Natomiast no też gdzieś tam to działa na jakąś wyobraźnię, działa na jakąś wrażliwość. Ja na przykład powiem Ci, że teraz po dwudziestu latach używania wziewnej marihuany jakby przestałem to robić, bo gdzieś już czułem takie trochę przesyt tym i mówię, okej, ja już znam tą Mary Jane, widzę jej włosy, widzę jej kształt, ma, ma wyciągnięty sweter, kilka dziur w tym swetrze, okej, tłuste włosy i kurde, po prostu już nie mogę na nią patrzeć, więc w pewnym sensie jest to tak, że mm, tak jak każdą używkę należy używać z jakimś też namaszczeniem lub z głową, a nie takim właśnie, że tak powiem, paleniem od rana, które no, wie, też miałem wiele takich momentów w swoim życiu, że to tak się, był taki rytuał codzienny.
No jasne, z głową.
Jeśli to się staje codziennym rytuałem, no to można się powiedzieć, że stajemy się trochę takimi alkoholikami marihuany, czego nie życzę nikomu, bo, bo jednak należy to używać z jakąś taką e, głową.
Wolisz się nastukać.
E, przecież to ja mówię za siebie też. Nie chciałbym, żeby ludzie też to tak odebrali, że ja po pierwsze albo to jakoś chwalę, albo demonizuję.
Mhm.
Jest gdzieś, myślę, że to, to pośrodku. Natomiast e, wszyscy wiemy, że jakby e, ta roślina jest wspaniała i zawiera dużo różnych ciekawych właściwości.
Jasne, balans.
I używana w formie z głową wziewnej, inspirująca jest, nie wiem, jest, jest przyjemna, jest otwierająca, nie wiem, współczucie, czy, czy jakieś większe pokłady zrozumienia, można powiedzieć, czy tolerancji nawet, więc jakby to, a leki z niej po prostu są cudowne, więc to mogę powiedzieć taki mój statement na dzień dzisiejszy o, o, wiesz, o marihuanie, nie?
Słyszałeś o projekcie wolnych konopi? O depenalizacji?
Odnośnie depenalizacji.
Tak, oczywiście, to wolne konopie to jest y, świetnie, świetnie, świetnie działają i jakby no mm, tak, no, żeby siedzieć za marihuanę, no to, to, to tak jakbyśmy chcieli wsadzić wszystkich dziadów pod sklepem za to, że piją alkohol.
Trzy krzaki chyba trzydzieści gram.
Jeśli porównamy na przykład spustoszenie alkoholu, jeśli chodzi o, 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 o socjalne y, parametry, wektory, typu na przykład roz, rozbicie rodzin, patologię, alkoholizm, wjeżdżanie w przystanek pijanym, robienie wypadków po, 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 po alkoholu, to stwierdzimy i zobaczymy, jak, jaki współczynnik towarzyszy ludziom używającym marihuanę w, w tego typu sytuacjach.
No jasne. O, lepiej, żeby nie jeździli nawet.
O, o, ale odkryjemy, że jest to przypadek z, z dziewięćdziesiąt dziewięć do jednego.
<laughs> Jasne.
Więc jakby to tutaj już na pewno nikt nie ma więcej dowodów na to, ile w Polsce każdy wie, ile zła robią pijani kierowcy, czy, czy podczas bójek pijani ludzie sobie robią krzywdę, czy, e, czy rodziny się rozpadają, czy ludzie popadają w nałogi poprzez alkohol. Nie poprzez marihuanę, nie poprzez używanie e, oleju konopnego.
No jasne. No w Łodzi się jeszcze trzyma nieźle, nie? Kopcąc.
Niech każdy robi według jego uznania, niech każdy robi według tego, co jest dla niego dobre.
Nie no, jak najbardziej, jak najbardziej. Ale też, y, też <clears throat> zdaje mi się, że mimo, że tutaj, no wiadomo, że troszkę y, mówimy to o innych ilościach, ale też nadal ma y, bardzo otwartą głowę, no widać to w tekstach, że to jednak y, jest często taki mit powielany, mit bądź nie mit, że marihuana to I Q blokuje bardzo.
Mhm. I Q blokuje I Q?
Człowiek jest... Tak.
Wiesz, no ja znam takich ludzi, którzy, którzy czytają książki po, po, po tym i, i gdzieś tam się edukują, bo szukają wiedzy, więc gdzie jest to niskie I Q takich ludzi?
No właśnie.
Mi się wydaje, że to bardziej społecznie wyklucza, tak wycofuje społecznie, niźli obniża ci I Q. Bo znam nawet taki przypadek faceta, który chyba piętnaście razy wygrał wielką grę i mieszkał na Ursynowie, który nawet w mediach trąbił o tym, że on czyta książki i zapamiętuje różne biografie ludzi poprzez palenie marihuany i przez to wygrywa programy, przez co żyje jak król.
No jasne.
Więc jakby no, to, to no, krótko mówiąc, na każdego to inaczej działa, nie? Znaczy, mm, więc yy, jeśli na kogoś działa dobrze, no to rozumiem w kreatywnych zawodach typu, nie wiem, grafik komputerowy, czy reżyser, czy operator, czy e, muzyk, czy producent muzyczny, czy D J, czy nawet na siłowni to ma dosyć dobre przełożenie, jak się, wiesz, człowiek to użyje i e, czuje ten rytm, to wszystko jakoś się staje o wiele prostsze.
Mhm. Muzyk.
No, no tak to działa, tak to działa i e, karanie za to moim zdaniem jest wyso- wysoko, wysoko e, na miejscu w ogóle. No. W tym, w tej sytuacji, jakiej dzisiaj jest Europa i w tej sytuacji, jak galopuje ta liberaliza- liberalizacja tego ustaw e, lub legalizacja tego w różnych krajach Europy, no to zastanawia. Nie? Czesi mogą, wiesz, Niemcy mogą, my musimy tutaj coś kombinować, żeby, wiesz, ten olej przyjechał.
Jasne. Zapaliłbyś sobie, jakby była legalna?
Wiesz co, nie, bo ja w ogóle, wiesz, nie używam teraz wziewnej marihuany ani waporyzującej, tylko y, od czasu do czasu gdzieś tam olej mam i, i ten olej dla mnie jest o wiele ma ciekawsze, ciekawsze ma dla mnie zastosowanie i, i fajnie działa, więc, yy, więc z niego korzystam.
Olejek. Mhm. No tak, no nie ma też substancji smolistych, prawda?
No więc na koniec powiem, że oczywiście jestem za legalizacją tego, natomiast należy pamiętać i, i mocno to podkreślić, że jest to nadal używka, taka sama jak alkohol i, i, i inne rzeczy.
Jak? Wszystko z głową, dokładnie tak. A powiedz e, mi, jak byś zareagował, tak, to jakby to jest e, czysta polemika, jakby na przykład twoje dziecko, zakładając tak, e, zaczęło, przyszło, nie wiem, byłoby zjarane, tak to ładnie ująć.
Wiesz co, o wiele bardziej wolałbym, żeby przyszło zjarane niż upite alkoholem. Upite alkoholem jest, może wpaść pod samochód, nie wiem, może, może zaczepiać, być agresywnym, robić wszystko to, co się najgorsze dzieje po alkoholu.
To swoją drogą, no tak.
Natomiast jak mam znajomych, którzy mają już dzieci w wieku piętnastu lat i, i oni są nieco starsi ode mnie, no to mówią: Piotrek, no to, to ja wolę, żeby, wiesz, żeby on był najarany niż, niż upity. On powiedzie, no, zabiorą go na Kolską, będzie miał nieprzyjemności z policją, e, ktoś go pobije, nie wiem.
Jasne.
Rozumiesz, to są inne zagrożenia kompletnie. Więc tak naprawdę ci ludzie nawet mówią, wiesz, nie wychodź z domu, nie kupuj, bo wiesz, bo to, to też mogą cię złapać.
Mhm.
Nie wiem, jak są tacy rodzice, wiesz, liberalni i mają do tego dobry stosunek, bo sami palili, to ja wiem, że oni mają to w domu. Palą sobie po prostu, wiesz, z dziećmi swoimi i gdzie to jest gdzieś tam zawsze.
Gdzieś w barku.
Gadałem z takim ojcem i on mówił, naprawdę wolę, żebym ja miał to w domu, niż żeby on poszedł na, na bezpiecznie będzie.
No jasne, bezpiecznie jednak, tak.
Ja to kupię, po prostu będziemy mieli to w domu, będę ci trochę dawał i, i możesz sobie zapalić w domu legalnie, wywietrzymy sobie okno, nie będziesz tego robił na ulicy.
Rodzic ma z tym świadomość.
Jeszcze jest za wcześnie na to, żeby, żeby to się tak działo, że tak powiem, na oczach wszystkich. Ten kraj jeszcze na to nie jest gotowy, ale proces trwa.
No dobra, e, dalsza część materiału odnośnie legalizacji, możliwości legalizacji konopi. E, no pojawi się jakiś wkrótce. E, pozdrawiamy Kubę Gajewskiego, bo on będzie następny. E, a ja zapraszam na pierwszy, pierwszą część materiału, którą znajdziecie na stronie Radia U K S W. I zapraszam na Instagrama oraz na Facebooka. Dzięki.